Może to mówić o tym, że przechodzicie w tej chwili przez jakiś trudniejszy czas smutku, żałoby, potrzeby dojścia do siebie. Wiele łez wylaliście. Nie jest to dla Was łatwe. Potrzebujecie tego czasu, aby odzyskać chęć życia, aby odnaleźć ponownie barwy życia, aby odnaleźć sens i zrozumienie, dlaczego to wszystko się dzieje i po co to wszystko się dzieje. Niesiecie ze sobą wielki ciężar z przeszłości, ale to jest Wam potrzebne do tego, aby włożyć w jakąś kreatywność, kochani. Nosicie jakieś dary i to, co Ciebie złamało, jest tym, co Ciebie otwiera na wyrażanie kreatywne. Twoje dary duchowe. Macie jakieś ważne talenty, którymi należy się dzielić. Coś kipi wewnątrz Ciebie, co poszukuje ujścia. W tej chwili możesz być w czasie smutku, czasie uzdrowienia. To jest idealny moment, aby zacząć transformować swoje smutki w coś kreatywnego, kochani. Twórzcie, twórzcie, starajcie się przelać to, co czujecie, na jakąś kreatywną pracę. Być może trzeba coś powiedzieć, wyrazić, może macie komuś coś do powiedzenia, do wyrażenia, ale nie możecie tego bezpośrednio komuś powiedzieć i poprzez pewną kreatywność jesteście w stanie to zrobić. Szukaj swojego ujścia, szukaj sposobu na siebie. Nie patrz, co inni pomyślą. Patrz, jak ty się czujesz i patrz, jak wpływa to na twoje uzdrowienie. Daj ujście temu, co czujesz. Może ważne jest, aby spotkać się z innymi ludźmi. Potrzebujecie czasu na powrót do tej równowagi. Widzę tutaj współpracę z innymi ludźmi, która przynosi wielki wzrost dla Was. Współpracując jako team, jesteście w stanie stworzyć piękne rzeczy. Współpraca się opłaca dla Ciebie. Dla niektórych z Was jest tutaj coś, co jest silnie związane z sztuką, tak, kreatywność. W jakiś sposób może być to silnie związane z intymnością albo z tym, co macie do wyrażenia poprzez zblokowaną energię intymną lub seksualną. Co niesiesz ze sobą z przeszłości w takim razie? Transformacja, także niesiesz ciężary, które Ciebie transformują, ważna przygoda, której jesteś częścią. W Twoim życiu zachodzi ogromna transformacja. To, co najlepsze jest przed Tobą. Miej zaufanie, że to wszystko, co się w tej chwili dzieje, dzieje się dla Ciebie. Ponownie te muchomorki. Muchomorki są tutaj bardzo symboliczne, kochani. Wcześniej w tych kostkach jako pierwsza mi się pokazała właśnie muchomorek. Niektórzy z Was uczą się czegoś ważnego, czegoś nowego odnośnie natury, sposobów uzdrawiania.